Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny, już niemal wiosenny dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Do nakręcenia tego filmiku zainspirowało mnie cudne wiosenne słońce, które w ostatnim czasie próbuje przebijać się tutaj na północy, chociaż teraz akurat pada, ale także pierwszy przebiśnieg, który dojrzałam ostatnio pośród drzew. Wiosna nadchodzi już wielkimi krokami, a dla mnie ta pora roku ma w sobie coś naprawdę wyjątkowego. To jest taki nowy początek, taki nowy rok nieco dla spóźnialskich. Wiosna to także dobry czas na porządki, to jest czas odrodzenia, przebudzenia i oczywiście planowania. To także jeden z najbardziej motywujących miesięcy, które ustalają kurs i zachęcają do działania. I właśnie dlatego, jak co roku na Wielkim Buku, postanowiłam przygotować dla Was małe zestawienie i tym razem będzie to top 5 najbardziej inspirujących książek na wiosnę. Moją pierwszą propozycją dzisiaj dla Was jest Siddhartha Hermana Hessego. Jest to kultowa powieść, która zawładnęła wyobraźnią czytelników już w latach 20. XX wieku, czyli jeszcze zanim wyzwolona młodzież lat 60. przyswoiła sobie niejako wschodnie i dalekowschodnie symbole, zanim aśramy stały się modne, a podróże do Indii w stylu jedz, módl się, kochaj obowiązkowe na drodze do samorealizacji. Tytułowy Siddhartha szuka szczęścia, by w końcu odnaleźć spełnienie, ale droga do niego będzie pełna wahań i rozterek. Szukacie nowej duchowej drogi? Koniecznie sięgnijcie po Siddhartę. Moją kolejną propozycją dla Was jest Atlas Zbuntowany Ayn Rand. Filozofia obiektywizmu, którą propagowała i szerzyła niejako Ayn Rand, do dzisiaj budzi nie lada kontrowersje, podobnie jak jej monumentalna twórczość, którą ja tak między nami uwielbiam. Poznajcie opowieść o zbuntowanych tytanach, o atlasach kreatywności, o jednostkach wyjątkowych i wybitnych. Powieść dla odważnych, którzy nie boją się wyjść z cienia tłumu i pokazać swoje prawdziwe ja. Atlas Zbuntowany pomoże Wam je odnaleźć. Moją kolejną propozycją dla Was jest tajemna historia Donny Tartt, gdzie miłość do literatury potrafi czasami być prawdziwie zabójcza. Tym bardziej, kiedy literatura przyjmuje sposób myślenia, staje się życiem i celem w samym sobie. To powieść niemal doskonała, pobudzająca czytelniczą wyobraźnię, erudycyjna pod każdym względem. Od razu muszę tutaj zaznaczyć, że ta powieść wymaga od czytelnika bardzo wiele, ale równie wiele oddaje w zamian. Moją kolejną inspirującą propozycją dzisiaj dla Was jest Dzika droga Cheryl Strayed, bo czasami, żeby zmienić swoje życie, trzeba najpierw się odważyć, rzucić wszystko w diabły, spakować plecak i ruszyć na wybrany szlak. Trzeba także rzucić wyzwanie samemu sobie i iść po prostu naprzód, nawet jeśli ta wędrówka oznaczać będzie krew, pot i łzy, dlatego że to, co jest na końcu, warte jest poznania. Dzika wędrówka dziką drogą i sami będziecie dobrze wiedzieć, kiedy taka podróż będzie Wam potrzebna. Moją kolejną inspirującą propozycją dla Was jest Wielki Gatsby Francisa Scotta Fitzgeralda. Jay Gatsby jest przystojny, bogaty, ambitny, ekstrawagancki i potrafi wydawać najpiękniejsze, najwspanialsze przyjęcia.
Szkoda tylko, że są to jedynie pozory wielkiego szczęścia. Jest to historia wielkich nadziei, upadłych marzeń i straconego pokolenia, które zapomniało, jak to jest żyć tu i teraz, ciągle goniąc przeszłość. To jest absolutny klasyk, dla mnie do przeczytania przed 30, po to, żeby sobie uświadomić, jak ulotna jest młodość i jak łatwo jest, kochani, zaprzepaścić samego siebie. A na koniec, kochani, bonus. Nie obyłoby się tutaj właśnie bez wiosennego bonusa i wybrałam powieść S. J.J. Abramsa, która niestety dostępna jest jedynie w języku angielskim, jedynie w oryginale, no bo nie udawajmy, ta powieść byłaby wyzwaniem dla samego wydawcy. Jest to książka, która jest hołdem dla słowa pisanego. Jest to fenomenalna, potrójna opowieść, której sama oprawa stanowi opowieść samą w sobie. Ta książka, kochani, jest absolutną przygodą. Jest to historia zagubionej tożsamości, którą my być może również odnajdziemy razem z naszym bohaterem. Jeśli czytacie po angielsku, jeśli lubicie wymagające lektury, jeśli lubicie wspaniałe zagadki, fenomenalne historie i natkniecie się gdzieś na S. J.J. Abramsa w księgarni, a może w charity shopie albo w antykwariacie, to bierzcie, kochani, bierzcie, po prostu bierzcie w ciemno. To jest prawdziwe cudo. I w ten sposób, kochani, mamy 5 inspirujących książek na wiosnę, na kolejne nadchodzące miesiące. Mam nadzieję, że mój wybór Wam się spodobał. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. I to wszystko na dziś. O wszystkich książkach, które dzisiaj wspomniałam, znajdziecie również tekst na blogu Wielkiego Buka. Tam znajdziecie też kilka linków, między innymi do recenzji S. J.J. Abramsa. Jeżeli chcecie zobaczyć zdjęcia środka, jak to wygląda i o czym jest ta cała historia, to koniecznie tam zajrzyjcie, będziecie mieli linka. I oczywiście pamiętajcie, żeby odwiedzać mnie też na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads. Nie zapomnijcie dać łapek w górę, subskrybujcie kanał też, żeby być na bieżąco, bo tutaj zawsze się coś dzieje. A my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!